Cześć, Taoczin i witam was w kolejnym odcinku L C S News i znowu niestety na szybko, bo tak wyszło, ale cóż, no obiecuję wam fajne podsumowanie na koniec sezonu po playoffach e, razem z Jankosem z Roccatu, jak wszystko dobrze pójdzie, w zamian za to, że te odcinki są takie na szybko, ale jest sześćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć, czyli przewaga jest całkiem niezła. Pierwszych dwóch meczy co prawda nie trafiłem, ale za to trzy następne trafiłem i znowu jednego nie trafiłem, czyli ogólnie trzy do trzech. Więc to tak ostatecznie wyszło całkiem, no, no remisowo. Pierwszy mecz, o dziwo, mimo strasznej przewagi w głosach na korzyść Millennium, na korzyść Alliance, Millennium wygrało. I to strasznie fajny mecz był i polecam go obejrzeć. Jak kogoś to interesuje, kogoś interesują te dwie drużyny. Fajny był mecz i ogólnie przyjemnie mi się oglądało i byłem bardzo zadziwiony i yy, pozytywnie zaskoczony grą Millennium. Szczególnie ich zmiennego junglera, którym jest Cotnex, Contenx, no, no w każdym razie Cotnex, tak to czytają mniej więcej. Następny mecz to było Gambit kontra Roccat i niestety Roccat poległo, ale też na szczęście Gambit wygrało. I tak szczerze, jak czytałem wypowiedź Vandara na swojej fanpage'u, on tam powiedział, że w tym meczu i, i Gambit zagrało dobrze, i oni zagrali słabo. I to się tak połączyło, że mecz e, rozwiązał się do, na korzyść Gambitu. Tam ładnie strasznie balansowali między liniami. Gambit balansował, także tutaj poszedł raz Kha'Zix, tu raz poszedł Renekton, tu Nidalka i cały czas tak balansowali. Do tego y, Nidalka, no wiadomo, połk cały czas odciąganie Roccatu, nie mieli możliwości się wbicia. Tam raz ładnie się wbili, ale to już im nie wystarczyło. Przegrali ten mecz. Następny Supa Hot Crew kontra S K Gaming. S K Gaming to wygrało. No i tu za wiele do gadania nie ma. Zresztą tego meczu sam nie obejrzałem, bo nie miałem za bardzo czasu. Potem Millennium z Roccat. To był fajny mecz, znaczy dość szybki i łatwy dla Roccat, ale fajnie się go oglądało, bo tam kill za killem padał, przyjemnie to wyszło. Eee, no Millennium ostatecznie skończy na ostatnim miejscu niestety, tak samo jak Supa Hot Crew na przedostatnim i to już jest z góry zważone. Ale dalej mamy S K Gaming z Copenhagen Wolves, mecz na korzyść S K Gaming, niestety dla Copenhagen Wolves. Ale stety na pewno dla S K, który w tym momencie już ma zapewnione, chyba zapewnione, albo tam jeszcze Fnatic może im zagrozić jakoś minimalnie. Pierwsze miejsce, ale w każdym razie na sto procent nie spadnie już do play-offów. Tak, będzie miało pierwsze albo drugie, co oznacza, że nie będą musieli już rozgrywać play-offów, tylko automatycznie są dalej bez żadnych problemów. I ostatni mecz Gambit kontra Fnatic, który miał zapewnić tutaj Gambit spokojne miejsce w...
No, brak możliwości spa-, spadku niżej, trochę utrzymania Fnaticu niżej i samemu jeszcze możliwość wejścia do drugiego, ale niestety ten mecz przegrali. A był bardzo ciekawy, bardzo długi. Edward seksił Barona Leoną i w ogóle było ciekawie. No ale bywa, no nie dali niestety rady. I ogólnie mecze się już zaczęły, jak zwykle się nie wyrobiłem. Tutaj wiadomo, stawiam na S K Gaming. Yy, nie oglądałem jeszcze, więc... Znaczy dopiero się zaczyna zresztą, więc jeszcze nie wiem, jak to jest. Yy, więc S K Gaming dalej. Yy, Copenhagen Wolves kontra Superhot Crew. Głosuję na Copenhagen Wolves. Oni też już ostatecznie mają to miejsce, które mają, bo nawet jakby ten mecz wygrali, to nikt nie ma trzynastu winów, żeby doścignąć. Znaczy, nikt nie ma tych trzynastu winów, żeby oni mogli doścignąć, tak, to w ten sposób. Dalej jak Millennium wygra, a Superhot Crew przegra, ewentualnie, to oni są na tej samej pozycji. Znaczy nie, nie są na tej samej pozycji. Nie wiem, jaki jest stosunek między tymi dwoma drużynami. Jeżeli jest dwa dwa, to będą grali jeszcze dogrywkę między sobą o siódme miejsce, które może być kluczowe potem. W każdym razie, ale to grają jednak z S K z pierwszym miejscem, więc życzę im powodzenia. Copenhagen Wolves kontra Superhot Crew. Mecz właściwie o nic dla, Super, dla Copenhagen Wolves, bo i tak nie zyskają wyższego mie-, Ach, przepraszam, skopałem. Copenhagen Wolves ma jeszcze jeden mecz, więc czysto teoretycznie, jakby Gambit przegrał swój mecz, yy, jakby Gambit przegrał swój mecz i, Super, i Copenhagen Wolves wygrało oba mecze, to tam nie wiem, jaki jest stosunek między nimi, ale mogliby jeszcze, chyba by nie mogli. Ale jakby o, jakby Alliance przegrało mecz z Gambitem i jeszcze przegrało mecz z Copenhagen Wolves, to możliwe, że jeszcze Copenhagen Wolves może wyprzedzić Alliance, przez co zajmie piąte miejsce, Alliance szóste i tam coś tam, co i będzie grało z trzecim, a, a Copenhagen Wolves z czwartym. No dobra, w każdym razie to, to nie jest teraz tak istotne. E, wszystko rozjaśni się na koniec dzisiejszego dnia. Alliance kontra Gambit. Ja głosuję tutaj na Gambit. No i w, w, to będzie zdecydowanie mecz wieczoru, bo jeżeli Roccat wygra, to wskakuje ex aequo z Fnaticiem na drugie miejsce, ale jeżeli Roccat wygra, to stosunek między Fnaticiem a Roccatem będzie e, dwa do dwóch. Ob-, obie drużyny będą miały szesnaście jeden, e, szesnaście dwanaście stosunek wygranych do przegranych, więc będą musiał, musieli zagrać jeszcze jeden mecz ostatecznie o to, kto będzie zajmował drugie miejsce. Tak to rozumiem, tak mi się wydaje, że tak będzie, jeżeli Roccat wygra. Głosuję na nich, chciałbym zobaczyć ich wygraną, bo naprawdę byłoby ciekawie wtedy, bo, bo jeszcze byłby dodatkowy mecz i wtedy kompletnie byłoby wombo combo i Roccat miałoby szansę jeszcze na zajęcie drugiego miejsca, w którym mm, to właśnie E, nie musieliby brać udziału w playoffach. A playoffy wyglądają tak, że gra trzecie miejsce z szóstym i czwarte z piątym. I potem przegrani tych meczy grają jeszcze ze sobą. I to, które, i ta drużyna, która przegra jeszcze po raz kolejny, musi grać re, relegację. Czyli te dwie ostatnie drużyny, siódme i ósme miejsce, plus ta drużyna, która przegra wszystko w playoffach. Tak. I ostatni mecz Alliance kontra Copenhagen Wolves. A co mi tam Copenhagen Wolves, sobie zagłosuję, bo mogę. Alliance założę, że nic nie wygra dzisiaj. Yy, dobra, no to, to jest tyle, ja to na szybko robiłem. Zapraszam do oglądania, bo mecze już lecą i naprawdę ciekawie, szczególnie na godzinę no około dwudziestą, myślę, że trochę się przedłuży, trochę po dwudziestej to będzie. Fnatic kontra Roccat. Jeszcze na grupie mojej będę dawał info, znaczy rzucę, o, zaczynają Fnatic z Roccatem i wtedy, wtedy wszyscy możecie zobaczyć, będziemy oglądać, link do grupy oczywiście poniżej. Ja się z wami żegnam. Do, do następnego odcinka, gdzie będę omawiał wszystko przed playoffami i ostatecznie po playoffach z Jankosem. E, mam nadzieję, że to się uda, bo tak wstępnie się dogadaliśmy, więc po playoffach tak e, prawdopodobnie z Jankosem omówienie całego sezonu Spring Split. Więc ja się z wami żegnam do następnego odcinka L C S News. Na razie, cześć.